Przed nami drugi dzień festiwalu filmowego Vitae Valor, a na nim warsztaty recenzenckie, które poprowadzi jeden z najpopularniejszych krytyków filmowych w Polsce, Łukasz Maciejewski.
Krytyk filmowy to jest po pierwsze ktoś, kto przeprowadza jak, jak prawie jak Alicja na drugą stronę lustra, czyli Alicja w Krainie Czarów, czyli tę krainę czarów, jaką jest kino, potrafi być może głębiej, dosadniej, ostrzej albo szlachetniej odczytać, zdekodyfikować albo odnaleźć inspirację, czy odnaleźć analogię do całej przestrzeni literackiej, malarskiej, do przestrzeni funkcjonowania dzieła filmowego w sztuce, to po pierwsze. A po drugie, to jest też ktoś, kto jest nie tylko towarzyszem, przyjacielem albo krytycznym przyjacielem kina, filmu czy filmowców, ale także ktoś, kto ma świadomość tego, że pisanie o kinie, towarzyszenie kinu to również jest rodzaj funkcjonowania w literaturze i nie wstydzić się tego, że jest to tylko funkcja użyteczna, objaśniająca albo informacyjna, bo to nie jest krytyka filmowa, tylko to jest e, dziennikarstwo filmowe, dwie różne rzeczy. Natomiast krytyka filmowa w tej swojej najszlachetniejszej kategoryzacji jest również literaturą.
To było dla mnie inspirujące spotkanie, przede wszystkim z wrażliwym człowiekiem. Mieliśmy bardzo różnorodną grupę, w której ludzie mieli różne pasje czy aktywności, także myślę, że te warsztaty i festiwal są naprawdę dla wszystkich, czy to piszących, czy dla miłośników kina, czy zainteresowanych dziennikarstwem, albo nawet samą osobą prowadzącego. To polecam.
Do wolontariatu oczywiście skłonili mnie wspaniali ludzie, którzy są w tym wolontariacie, oraz możliwość wykazania się i pomocy społeczności lokalnej yy, oraz właściwie yy, możliwość oglądania filmów za darmo.
Na dzisiaj to koniec festiwalowych emocji. Przed nami siódmego grudnia, a na nim druga część warsztatów recenzenckich o godzinie osiemnastej. O dwudziestej spotkanie autorskie z Łukaszem Maciejewskim. Przypominamy jeszcze o konkursie na najlepszą recenzję filmową. Do zobaczenia.